Tak jak o pacjentach można powiedzieć w skali takiej globalnej, że są lepsze czy gorsze okresy, tak też na terapeutów to pan pada, bo pan podlega tym wszystkim mechanizmom, które świat niesie.
Tak.
Pan, pańscy koledzy, specjaliści z tej dziedziny. Teraz myślę, jest taki od kilku miesięcy czas wzmożonego lęku, zapewne wielokrotnie. I spotyka się pan z osobami, które z takimi problemami przychodzą, tak myślę, ale też często, częściej teraz niż kiedyś, udziela pan wywiadów dotyczących lęku.
Mhm.
Na pewno lęk został opisany, tak sobie wyobrażam, w literaturze, która jest panu znana. Czy pan ma swoją definicję lęku, swoją na własny użytek?
Ja zawsze próbuję znaleźć coś pozytywnego w tak zwanym złym zjawisku. I lęk traktuję jako przyjaciela, który nie pozwala mi się zaniedbać, muszę się bać, żeby nie wypaść źle, żeby się za bardzo nie wyluzować, żeby... Wydaje mi się, że życie w lęku to jest taka naturalna skłonność ludzka, która nas zabezpiecza przed beztroską, przed zagapieniem się na ulicy, że to jest taki ustawiczny alert życiowy, taki bzyczek, co nam bzyczy. Uważaj, uważaj.
Ale to dobrze czy źle?
To dobrze.
Mhm.
Natomiast ten sam lęk <laughs> na drugim krańcu kontinuum skutkuje jakąś, no w cudzysłowie, paranoją. Czymś, co destruuje nasze życie. Nie można być we władaniu lęku i to teraz się dzieje. Według jakiegoś skryptu, według jakiegoś paradygmatu ludzie się dzielą na tych, którzy bardziej opierają się o lęk, tak jak o przyjaciela, że nie są beztroscy, jak również ci, których lęk zdemolował i boją się bliźniego, bo niesie im zagrożenie.
Mówimy o czasach pandemii.
O czasach pandemii, ale mnie się one teraz wydają identyczne jak czas stanu wojennego.
Prawda? Właśnie o to chciałam spytać, czy można...
Dokładnie to jest ten sam mechanizm i ci sami ludzie. Właściwie wiedziałem w ramach rozwijania się epidemii, którzy ludzie jak zareagują i to się w zasadzie w 100% potwierdziło, bo to jest z rysem osobowości jakoś skorelowane.
Mhm. Czy to wywołuje w panu właśnie to, o czym pan teraz powiedział, jakieś reakcje, opinie na temat tych ludzi, czy
Staram się uchronić przed uczuciem takiej wyższości, pogardy czy coś, że ktoś się boi, prawda, i oceny.
i oceny też? Mhm.
No boi się, boi. Też trudno powiedzieć, że ja się nie boję. Boję się w swoim imieniu, w imieniu mojej żony, w imieniu, no dzieci już mieszkają daleko, ale no w pewnym sensie, prawda, w imieniu bliskich, bliskich osób.
Natomiast codziennie muszę kalibrować relacje z jakimś człowiekiem, który jest w tym samym nurcie lękowym co ja, tylko inaczej sobie z nim radzi, inaczej pływa. I niektórzy potrzebują wsparcia, niektórzy potrzebują pewnej beztroski, niektórzy potrzebują uszanowania lęku i powiedzenia, zawieszamy spotkania bezterminowo. Dobrze jest do tego sobie dołożyć pozytywną konotację tego zjawiska. Rozumiem, że się boisz, właśnie rozumiem. No i musimy z tego znaleźć rozwiązanie. Oboje znaleźć rozwiązanie.
A jak pan radzi sobie z lękiem? Bo przed chwilą pan się przyznał, że też się pan boi na swój sposób.
Cała rzeczywistość, głównie media, kreują, znaczy wpychają mnie w krainę lęku. Od rana do nocy. Staram się troszkę temu nie podlegać, troszkę unikać tego medium, ale jednak jeżeli się słyszy cały czas o zagrożeniu i jeszcze skorelowanym z wiekiem, no to wtedy człowiek głupieje, traci własny rozum, dystans do tego, że przecież i tak trzeba umrzeć. I że tutaj nie ma <laughs> zmiłuj się żadnego. Jedni umierają, drudzy nie umierają i ani jeden wybór, ani drugi to nie jest wybór moralny człowieka, tylko skorelowany z innymi rzeczami. Być może z życiowym optymizmem, być może z cechami charakteru, tak, z osobowością.
Z cechami charakteru. Mhm. No, z pogodą ducha nawet.
Z pogodą ducha, z pogodą, <laughs> można powiedzieć, wydaje mi się, że pierwszy okres tak zwanej pandemii wypadł na okres lepszej pogody.
Pogodą.
Łatwiej było to znieść, bo było słońce za oknem. Ale niektórzy zamknięci na balkonikach źle znosili tę piękną pogodę niedostępną. No w ogóle ten czas był przecież opisywany w literaturze powielekroć, powielekroć.
Mhm. Jak można rozpoznać i zdiagnozować u kogoś lęk?
Bardzo prosto. To dzisiaj jest najczęstsze rozpoznanie.
Mhm.
Depresyjność i lękowość to są dwa światy, na które lekarze przepisują lekarstwa. Przeciw lękowi i przeciw depresyjności.
To musi być razem połączone?
Nie, ale z reguły jest razem, bo trudno się bać, jak człowiek jest jakiś wesoły i przyjmuje z dobrodziejstwem, że tak powiem, inwentarza zarówno życie, jak i śmierć, chorobę, jak i niechorowanie, to wydaje się, że to są sprzężone we współczesnej psychiatrii dwa najważniejsze takie słowa.
Aha.
Lęk napadowy, że nas napada bez przerwy, i depresja.
A jaki jest wpływ lęku na nasze życie? Czy on bardzo przeszkadza w codziennym życiu i w codziennym funkcjonowaniu? Czy może właśnie to codzienne funkcjonowanie osłabia ten lęk, bo zajmujemy się? Teraz nie mogę się bać, bo muszę się zająć rozmową z panem.
Nie da się odpowiedzieć, bo oczywiście jest tak, że lęk destruuje nasze życie w nadmiarze. A z drugiej strony jest tak, że codzienne aktywności go wypierają gdzieś do kąta. Te rygle strachu trzymają się jakby jeszcze. A skądinąd lęk ma to do siebie, że potraktowany porządnie, jako pewna wskazówka, może nam pozwolić znaleźć lepsze wybory w różnych dramatycznych sytuacjach życiowych. I to dotyczy nawet osób, które są intelektualnie mało sprawne. Tom Hanks, taki aktor, biega gdzieś tam cały czas, biegnie przez świat, nie jest specjalnie rozgarnięty. Ten jego bieg jest taki przeciwlękowy. On po prostu biegnie i nie zajmuje się tym, że jest pole bitwy, że coś strasznego się dzieje. To jakby jest taki miło naiwny głuptasek.
Ale ten jego bohater był w ogóle pogodną osobą i potwierdza się to, co mówił pan przed chwilą, że pogoda ducha pomaga zwalczyć lęk.
Tak, tak. Paul Watzlawick, znany terapeuta, widząc, że ludzie dążą do szczęścia i to jest dla nich jakoś trudno osiągalne, napisał książeczkę Jak zostać nieszczęśliwym. Założenie było takie, że jeśli ktoś starannie będzie unieszczęśliwiać siebie i otoczenie, to będzie miał satysfakcję graniczącą ze szczęściem. Natomiast jeżeli mu się to nie uda i pozostanie szczęśliwy przez przypadek, no to trudno.
To trzeba się z tym pogodzić jakoś.
Trzeba się z tym pogodzić. Tak.
A czego na pewno nie wolno mówić komuś, kto się boi? Tak jak ja właśnie sobie jeszcze raz sobie posłuchałam wczoraj piosenki, jak na pewno pan ją doskonale pamięta, kabaretu Elita w wykonaniu Jana Kaczmarka, Czego się boisz, głupia.
Co za prowokacja. Tak.
Tego na pewno nie można mówić pewnie komuś, kto się boi. Czego na pewno nie wolno mówić komuś, kto się boi?
Nie bój się. <laughs> To jest tak, jak rodzic mówi do dziecka, to jest znana recepta przeciwkaszlowa. Przestań kaszleć. To jest, nie bój się, weź się w garść. To są super grepsy.
Idź pobiegaj, idź pobiegaj.
Ja uważam, że to są genialne sformułowania.
Ale kiedyś zadałam to pytanie jednemu z moich gości w takiej formie, że spytałam, bo ma kilkoro dzieci, spytałam, jak pan uspokaja swoje dzieci, które się boją? I ta osoba mi powiedziała, mówię do syna tak, synku, przytul się do mnie mocno i skup się na tym. Czy to jest dobra metoda?
Świetna. Tak, tak. Znaczy można powiedzieć, nie bagatelizowanie, nie udawanie, że tej rzeczywistości lękowej nie ma, tylko że możemy w niej być razem. Zawsze to jest raźniej.
Taki statek, który wiózł bombę do Hiroshimy, zatonął potem gwałtownie i 300 marynarzy utonęło razem z nim, a 900 w wodzie w kamizelkach ratunkowych czekało na ratunek. Ratunek nie nadchodził, ale były rekiny. I oni byli w kręgu i bieżgali nogami, odpędzając rekiny, ale to trwało 5 dni. I tylko 300 z nich przeżyło. Wydaje się, że oni wszyscy doświadczyli traumatycznego zdarzenia, nie tylko związanego z rekinem, ale z rekinem przez 5 dni. I tak dalej, i tak dalej. Więc ja myślę, że razem jest raźniej, ale razem też na rekina nie wystarcza. Kogoś spośród nas wyrwą te jakieś lęki, kogoś uprowadzą. Ale grupa zawsze pomaga.
Czy tak samo specjalista pomaga w chwili, kiedy ktoś się boi, czy mogą być inne metody? Może to być mąż, przyjaciółka, żona.
Każdy z nich, specjalista bardziej, no bo mu przysługuje taki tytuł specjalisty, że jest mechesem od tego, prawda? Więc taka magiczna wiara na pewno pomaga. Z drugiej strony profesjonalizm też pomaga, bo jeżeli się wielokrotnie rozmawiało z ludźmi, którzy utracili bliskich, dziecko, ojca, siostrę, to jest się bardziej kuloodpornym na ten temat i człowiek czuje naszą kuloodporność, ten, który z nami rozmawia. Ale też jest przecież tak, że niespecjaliści pomagają empatią, współpłakaniem, no i pomagają nam różne ideologie, religie nam pomagają. U nas żałoba trwa około roku, ale Żydzi, zdaje się, 8 dni odprawiają żałobę, nie myją się, nie golą i wychodzą po odbyciu tej procedury. Więc każda procedura ma w sobie jakiś element magii i specjaliści tej magii też po swojemu używają.
Chciałam pana prosić o to, żeby teraz powiedział pan do wszystkich, którzy nas słuchają, oglądają, tam może pan tam zerknąć, tak?
Tam słuchają, tak.
Żeby pan ich tak wsparł na duchu przed tym, co nas czeka. Bo może właśnie wszystko się zacznie dobrze układać teraz. Niech pan takie słowa wsparcia przekaże dla naszych widzów.
Diabeł kusi mnie, żeby użyć znanego cytatu, nie lękajcie się. I <laughs> paradoksalnie, jak człowiek się głębiej nad tym zastanowi, czego się lęka, czego się boi, to się okazuje, że boi się czegoś niezwykle maleńkiego. Czyli może nie tyle nie lękajcie się, tylko zastanówcie się, czego tak naprawdę się boicie.
Wystarczy?
Wystarczy, ja nie wiem, bo ja nie wiem, czy to pomoże.
Nie, pomóc nie pomoże, ale zastanowienie zawsze przynosi jakieś, przynajmniej potencjalnie, rozwiązania.
Ale ja pamiętam taką sytuację z mojego życia, bo właśnie to bardzo nasunęło mi to skojarzenie. Kiedyś byłam, jak każdy, na jakimś etapie, w jakiejś trudnej sytuacji w danej chwili. I przyszłam do bliskiej mi osoby i ja tak, nic już nie było do powiedzenia. I ta osoba, z którą rozmawiałam, powiedziała, a wiesz co, nie przejmuj się. I taki truizm, który dzisiaj często w chwilach, kiedy jestem jakaś zdegustowana, albo przybita, albo zasmucona, ja sobie przypominam te słowa, nie przejmuj się i to działa. A wydawałoby się, że to jest taka rzecz, której nie wolno mówić, prawda?
Don't worry, be happy.
Tak.
To jest przepiękna piosenka, prawda? Głupkowata, a przepiękna zarazem.
Ale jednak. Bardzo dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Nie miałam...
Przyjemność, jak to mówią, po mojej stronie.
Ryszard Izdebski był moim gościem, specjalista psycholog kliniczny, psychoterapeuta, terapeuta rodzin z wieloletnim doświadczeniem, czego dawał liczne dowody dzisiaj podczas tego spotkania.
Ach.
Bardzo dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Jeszcze się spotkamy, prawda?
Dziękuję. Tak? No na pewno. Nie, nie lękajmy się. Może kiedyś się spotkamy.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Ile było minut? Dzięki.